Cześć, jestem Nadia i dzisiaj Was nauczę, jak zrobić diament. Na początku neolinę zakładamy na kciuk i na mały palec. Teraz wskazującym palcem ciągniemy. I tak samo. Ciągniemy. Teraz robimy nożyce, czyli wkładamy wskazujący i kciuk do środka i wkładamy w pętlę. Tutaj i tu. Coś takiego robimy. Pokażę Wam to jeszcze raz. Jak już to zrobiliśmy, to łączymy w środku palce i ciągniemy. Teraz mamy nożyce. Tyle, że jeszcze nie rozwinięte. I nie robimy tego, czyli nie rozwijamy, tylko łapiemy wszystkie linki i mamy diament. Uwaga! Diamenty wychodzą różnie, więc nie martwcie się, jak wyjdzie Wam na przykład taki.